Dzień dobry Polacy rodacy, dzisiaj omówimy pewną bardzo ważną kwestię, którą omówiłem już z Quingonem i innymi politykami, albowiem ukradziono małpkę z warszawskiego zoo. Jest to sprawa na tyle ważna, że sprowadziłem całą militarię. Małpka jest zapewne w szoku i musimy uważać, żeby nie dostała zawału serca. Ma ona na imię Kiki. Małpki mówią ha ha ha, a ptaszki ćwir ćwir, świnki mówią kwik kwik, a kotki miał miał. A teraz zaśpiewajmy, jeszcze małpka nie zginęła, póki my żyjemy, co nam małpka z zoo uciekła. Z wojskiem znaleziemy. Co do innych spraw, obiecuję wam, że z dniem jutrzejszym każdy dostanie wpłatę na konta bankowe w wysokości dziesięciu milionów dolarów. Każdy mężczyzna dostanie limuzynę Maybach z dwa tysiące czternastego, a każda kobieta Ferrari Enzo kolor różowy. Każdy dostanie konia z rodowodem i szablę z dwudziestoczterokaratowego złota. Ale wróćmy teraz do sprawy z małpką. Jeśli ktoś zobaczy małpkę, niech da mu banana. Bardzo ważne, by banan był świeżo obrany, czysty i pachnący, by małpce smakowało. Lecz jeśli małpa zwymiotuje, lub co gorsza ktoś za mocno dotknie małpkę, zostanie skazany na śmierć przez powieszenie. Dziękuję za uwagę. Do widzenia.